Jeżdżąc po Ustce rowerem, warto zatrzymać się w niektórych miejscach, zwłaszcza w takich, gdzie historia tak jakby sama też na chwilę się zatrzymała. To jest budynek przy ulicy Słowiańskiej jeden. Niepozorny, ale z bardzo ciekawą historią. Dawniej, przed wojną, i to chyba jeszcze przed pierwszą wojną światową, mieścił się tutaj sklep. Wejście do tego sklepu znajdowało się tu, gdzie jest to ścięte naroże. No, ono zostało pewnie z biegiem lat, być może jeszcze przed drugą wojną światową zamurowane, ale jeszcze w latach trzydziestych funkcjonował tu sklep kolonialny należący do pana Moldenhauera, pachnący tytoniem, egzotycznym tytoniem, egzotycznymi kubańskimi cygarami, tytoniem fajkowym, no i trzcinowym cukrem, wanilią, tym wszystkim, co wówczas przywożono zza morza. Można powiedzieć, że był tu taki przedwojenny niemiecki Peweks. Więcej o tym sklepie i o jego właściciele na w w w kropka pomorski wehikul czasu kropka p l. Zapraszam.